Poruszające wyznanie żony Krawczyka. Ewa Krawczyk mówi o traumie i depresji. Czas nie leczy ran, tylko u nas. Trudno w to uwierzyć, ale właśnie minęły dwa lata od śmierci Krzysztofa Krawczyka, siedemdziesiąt pięć litrów. Król polskiej sceny odszedł nagle w drugi dzień świąt Wielkiej Nocy. Dlatego świąteczne dni już na zawsze będą trudne dla jego żony. W dalszym ciągu jestem w wielkiej traumie, mówi nam przybita wdowa, która nie ukrywa swoich depresyjnych stanów. Od czasu śmierci ukochanego męża Ewa Krawczyk, sześćdziesiąt trzy litry, wylała już nie morze, a ogromny ocean łez. Wdowa po artyście myśli o nim każdego dnia, a szczególnie trudna jest dla niej Wielkanoc. To dokładnie w lany poniedziałek dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Krzysztof Krawczyk nagle zmarł. Zobacz więcej, żona ratowała Krzysztofa Krawczyka. Znamy przyczynę śmierci. Wstrząsające szczegóły. Na szczęście w minione świąteczne Ewa Krawczyk dni miała przy sobie bliskich. W niedzielę do przyjechała do niej rodzina, a w poniedziałek otoczyła się przyjaciółmi. Cały czas jestem samotna, bo to nie jest tak, że ktoś przyjdzie i człowiek zaraz tryska humorem. To się tak nie da. Jeszcze nie jestem gotowa na takie uroczystości. Cały czas jestem depresyjna, to nie jest tak, że mi przeszło. Cały czas tęsknię za Krzysiem, brakuje mi go, mówi nam Ewa Krawczyk. Myślnik. Pocieszam się, że Krzyś dostał wielką łaskę od Boga, bo urodził się ósmego września, w urodziny Najświętszej Maryi Panny, zmarł na zmartwychwstanie Pana Jezusa o piętnastej zero pięć, czyli w godzinę Miłosierdzia Bożego, a trzynastego maja, kiedy odbędą się uroczystości rocznicowe, to Dzień Fatimski. Czyli jest to ogromna łaska. Trzeba być szczęściarzem, żeby wybrać sobie datę urodzin, śmierci i obchodów rocznicowych.
Myślę, że Krzyś u Boga ma już jakieś chody, uśmiecha się pani Ewa.